Tę chińską armatkę udało mi się już przetestować na kilka sposobów. A dzisiaj chcę sprawdzić, czy da się w niej zrobić przysmak świętokrzyski. Pamiętacie tę kultową przekąskę? Powiem wam, że jestem ciekaw. Dzisiaj mam wsparcie. Nie próbujcie tego w domu! Rzekomo do takich makaronowatych rzeczy wystarczy już sześć atmosfer. Mamy przysmak świętokrzyski. Trochę chyba za dużo. No. Haha! Tym razem się udało. No i mamy to. Widać, że im wyższe ciśnienie, tym bardziej się rozkładają przy strzale. Przysmak świętokrzyski nieskąpany w tłuszczu. Trochę jednak brakuje. A ciekawe, jak wyjdą świderki. You see me rolling. Trzy, cztery. W sumie powstało nam coś takiego. Hmm. Nie jest surowy, lekko puchaty. Może nie wygląda spektakularnie, ale jak ktoś lubi jeść suchy makaron z zupki instant, to to jest to, tylko lepsze. Teraz spróbujmy z ciecierzycą. Dobra. Wow! Ole! Trzy, cztery. Jestem w tym coraz lepszy. Ale to się chyba udało. Jaka to jest dobra przekąska. Absolutnie świetne. Nie wiem, czy kojarzycie, można kupić taki groszek zielony właśnie w wasabi. I on jest w ten sposób prażony. Absolutnie zajebiste.